Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tomi Odkrywca. Dzisiaj mimo brzydkiej pogody zabieram Was na poszukiwanie simplexem na plaży. Będę poszukiwał po raz pierwszy, także trzymajcie za mnie kciuki, może mi się uda jakąś monetkę znaleźć. Także mimo brzydkiej pogody, oczywiście maseczka, wymóg. No i szukamy monetek. Trzymajcie, hej, do zobaczenia, do dołku. No i mamy pierwszy dołek, pierwsza monetka, proszę. I na szczęście grosik. Także grosik pozdrawiam i grosik na szczęście. Do zobaczenia przy następnym dołku. Piękna. Oby szczęśliwa, hej. Jest ciężko. Oprócz tego wiatr. Ale trzeba i w takich warunkach przetestować sprzęt. Hartujemy się, hartujemy się. A oprócz tego się uczymy. Może w końcu będzie jakaś monetka. A deszczyk coraz większy. Lecim z koksem dalej. Do następnego dołku, hej! I mamy następny dołek. I tym razem monetka dziesięć groszy. Także dziesięć groszy na plaży, simplex. I lecimy dalej z tym koksem. No i następny dołek i następna monetka. I znowu mamy dziesięć groszy. Także drugie dziesięć groszy. I do następnego dołku.
No i następne miejsce. I następna monetka. To już trzecia. I znowu piękne. Mamy dziesięć groszy. No ładnie. Same dziesiątki. Ktoś zgubił chyba sakwę, w której były same dziesięć groszy, bo takie śliczne. No i do następnego dołku. A tym razem udało mi się znaleźć czyjeś klucze. Także oprócz pieniędzy klucze. Jakby ktoś rozpoznał, takie ładne, jeszcze całkiem niezniszczone gerdy, klucze dwa, to proszę się zgłosić. Będą czekały. Także takie klucze, ktoś miał pewnie problem. Jakby co, TOMMY Odkrywca. Zgłaszajcie się, hej. A tym razem na plaży agrafka. Po co komu? Może do majtek, żeby guma nie pękła. No taka agrafeczka na plaży. No nieźle. Lecimy dalej. No, w końcu jakaś inna moneta. Pięknie, błyszczy się. Srebrna. Piękna złotówka. Także już mamy większy nominał. Chodź tu, gdzie mi uciekasz? Czyli pierwsza złotóweczka, jaką udało mi się znaleźć. No i lecimy dalej z tym koksem.
A tym razem ukazała się pierwsza dwójka. Proszę. Pierwsza dwójeczka. O, chwyć ostrość. Ładna, śliczna. Także była złotóweczka, a teraz jest i dwójeczka. A tym razem moim oczom uka- ukazało się serduszko. O, jakie piękne. O, piękne serduszko. Może coś tam pod nim jeszcze jest, zaraz sprawdzimy. No nie. Ale fant. Miłosny fant. Szukamy dalej. A tym razem mamy dwójeczkę. Proszę. Pierwsza moja dwójeczka. Po kolei idą wszystkie. Była złotóweczka, grosik, pięć groszy, dziesięć groszy. A teraz mamy dwójeczkę. Pięknie. I oby tak dalej. Do następnego dołku. Proszę. Sprzęt się nieźle rozbrykał. W jednym dołku mamy mały depozycik. Dwie monetki. Proszę. Czyli mamy złotóweczkę piękną i dwa złote. No, zaczyna się gorąco. I oby tak dalej. Jeszcze piąteczka, jeszcze piąteczka i do przodu. Hej! Witam wszystkich serdecznie, z tej strony TOMMY Odkrywca. Tak jak widzieliście, byłem na plaży, warunki były dosyć ciężkie, ale musiałem przetestować sprzęt nawet w takich warunkach. Był mój to pierwszy wypad na plażę i powiem szczerze, no bardzo fajnie wyszło i nie mogę się doczekać, żeby jechać, poszukać nowej plaży i tak samo go jeszcze przetestować. Także zapraszam Was na podsumowanie, oczywiście przy yerbie, i przystępujemy do omówienia tego, co znalazłem. Hej!
Oczywiście musiały być kapselki, także troszeczkę kapselków jest. Spędziłem tam około trzech godzin. Także kapselki, tutaj mamy zrywaki, tu jakaś kawałek metalu. Oprócz tego agrafka, nie wiem co tam robiła agrafka, dziwne, no na plaży agrafka. I tutaj klucze, jakby ktoś poznał swoje klucze, gerdy od jakichś zamków do drzwi czy coś, proszę się zgłaszać, będą czekały. TOMMY Odkrywca. Oprócz tego dwa takie kawałki, jakieś metalowe odłamki, takie dosyć ciężkie. No i tutaj ta niespodzianka, foremka, ktoś zostawił mi serduszko, żeby mnie pocieszyć w tych warunkach. Bardzo fajna foremka. I przystępujemy teraz do pieniędzy, które mi się udało znaleźć na plaży. Najwięcej udało się zebrać dziesiątek. Widzieliście, że w pewnym momencie trzy cztery pod rząd mi się udało w różnych miejscach wykopać. Także dziesięć groszy jest ilościowo najwięcej, bo jest tego sześć sztuk. Ale trafiły się też dwie dwójeczki. Szkoda, że piątki mi tu brakuje, może następnym razem. Dwie dwójeczki, trzy jedyneczki w bardzo dobrym stanie. Oprócz tego dwie piąteczki. Zobaczcie, jaka jest różnica w kolorze. Także ta już na pewno dłużej spędziła czasu w piasku. Dwugroszówka jedna, no i pierwsza monetka, jedna z tych jednogroszówek na szczęście mi przyniosła szczęście, którą wykopałem, także pięć jednogroszówek. Łącznie tutaj jest siedem złotych siedemdziesiąt siedem groszy, także same siódemeczki, fajny wypad i myślę, że następnym razem zabiorę Was znowu na jakąś plażę i pokażę, może jeszcze coś fajniejszego się uda znaleźć, także Także wszystkich pozdrawiam, do zobaczenia, TOMMY Odkrywca. No i jak się podobało, jak zwykle proszę o subskrypcję, lajki i do zobaczenia. No i komentarze. Hej!